Elo Makrelo, z tej strony Marcelo. Gram z w Brawl Stars!
Elo mordeczki! <laughs> Lubię te nasze wstępy.
Pablito zminusował Broka, bo niechcący zagrał grę, a potem kolejną, a potem kolejną.
<laughs>
No i ja mu pomogłem oczywiście. Oczywista oczywistość, widzowie.
Ty to jesteś. Ty to jesteś fajny. Ja gram Lolą, bo muszę ją troszeczkę wbić.
Tymczasem powtypowe moja reakcja.
Co to znaczy?
<laughs> No, że... Żygi.
Dlaczego?
No, że malutka ranga, mamuś, dla ciebie to jest pestka.
No dlatego chcę zrobić ją na większą rangę, ziomeczku.
Pestka. Dobrze, duo.
Po to gramy.
Graj.
Bo mam malutką rangę i ona jest y, niedopuszczalna.
Ej, mamy o sto pucharków. Ja mam od ciebie o sto pucharków więcej.
<laughs> Go, go, go! Musimy mieć fajne rangi.
Ja w ogóle Cordeliusa bardzo lubię.
Ty masz za dużo niskich rang w ogóle.
Wiem.
Widzisz, też trzeba się podciągnąć.
Ja Cordeliusa zdobyłem... Ja jestem wyprostowana.
Ziomuś, plec. No gdzie?
O, teraz.
O.
Ja Cordeliusa w ogóle dostałem niedawno i już go trochę nawet wbiłem. Zimne frytki ktoś się nazywa.
Łe. Niedobre.
Też nie lubię zimnych frytek.
Gdzie idziemy? Tu? Na środeczek chodź.
Mamuś.
O, ktoś tu mnie bije.
O, siemka.
Ziomuś! <gasps> Niemożliwe, ale lamy. To jest straszne.
A wiecie, że to nie były boty?
Znowu.
To nie były boty, serio, mówię.
Ale wiesz co jest? Yy, znowu rozbiegowa.
No sroka, nie bij mnie.
Runda, nie?
Rozgrzewkowa, widzowie.
Hmm.
Rozgrzewkowa. Katy zginęła, potem ja. Pierwsza, pierwsza! <laughs> Hehe, pierwsza!
I zamiast mnie obronić... No jestem pierwsza, super, wygrałam. Zamiast mnie obronić...
Zginęłaś pierwsza, a ja wygrałem.
No, wygrałeś. Skaczemy, chodź. Ui.
No robimy tak jak tamci, którzy prawie zginęli.
Ale wiesz co, gdzie popełniliśmy błąd? Że właśnie się rozdzieliliśmy. O, i tak jak teraz.
Dziękuję. Jup, jup, jup!
Tak samo jak teraz mi...
Mamuś, zginąłem.
No właśnie, przecież o tym mówię. Że tak samo jak teraz jest błąd.
Ale miałem zero H P, no to co? Pablo. Zrespi mu się członek zaraz.
Masz, Pablo.
Yes!
Oj, sorki. Nie, ja chciałam, poczek- chciałam poczekać na ciebie.
<laughs>
Ja w ogóle za dużo solo gram, dlatego się zapominam, że tu musimy...
Hehe. Rudy Brawler.
<laughs>
Ktoś ma taki nick.
No i fajnie. Misiu, jedziesz!
A nie Rugby Brawler. Ja już
<laughs> Usłyszałem.
usłyszałem. Bibi.
Bibi, bye bye.
Bibi, bibi, bibi. Nie.
No nie gadaj, że ona cię... Ty z nią zniknąłeś?
<laughs>
Ziomek. Czemu nie mogę jej bić?
No bo nie możesz, bo tak. Nie wiedziałem, że tu tyle graczy jest.
To ty ją tak naprawdę uratowałeś przede mną. Wiesz o tym? Bijąc Bibi, uratowałeś ją.
Na tapczanie siedzi leń. Znacie tą piosenkę? Ten, kto oglądał Akademię Pana Kleksa, tą drugą wersję, drugą część, ona jest mega fajna.
Dawaj, dawaj! Gdzie ty jesteś?
Elo.
A powiedz widzom, jaką fajną książkę masz do czytania.
Taką ciąg książkę, która nazywa się książka. Oczywiście tak się nie nazywa, po prostu nie chcę powiedzieć, bo nie chcę, żeby widzowie odgapili.
Wow. Dlaczego? A przestań, właśnie o to chodzi, polecajki. No gdzie mi znowu zniknąłeś?
O kurde. Jordan, giniesz. Zbieraj, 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 czym prędzej. O.
Aha, fajnie.
<laughs>
Nie zdążyłam. Powiedz o tej książce, Misiu, o, o fajnych rzeczach.
No, książka nazywa się Uwięzieni w grze. Ja mam część pierwszą, jestem już na dziewiątym rozdziale i tylko ośmiu zostało.
I drugą już masz, ale...
A to, wiecie? Nie, sorry. A no tak, na dziewiątym jestem. Miałem przeczytać kolejny. Ale mama mnie zawołała, bo przedstawia swój plan na dzisiaj. Serio?
A tak, to wiesz co, no na czytanie zawsze jest czas.
Fajna bardzo książka.
Ja bardzo lubię, że ty czytasz.
Ja zaraz skończę, widzowie. To właśnie to jest takie fajne.
Ale wciągnęła cię, interesuje cię, co tam jest?
Jutro przeczy... ten, jak skończę, to, to drugą część przeczytam, a potem trz... A tak, tak, bardzo fajna jest.
Interesuje cię, co tam w niej jest? Kotek, zabije mnie ten! Szybko, chodź tu mi pomóż.
I jaha.
Nie, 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 nie. Proszę, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ma, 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 ma.
Ym, no, super. Czyli możesz polecić.
Tak, polecam bardzo.
Fajna, ciekawa.
Gościu! Wyeliminowałem drużynę w ogóle, wiesz o tym?
Brawo.
Nie, zginę!
Ale serio.
Przewiduję przyszłość, widzowie. No proszę, dziś zgubił kalosze, osze, leń. Cztery, trzy, dwa, jeden sekunda.
Buuu!
Mamuś.
Prawie starcie. Ranga czwarta? Jak to się wydarzyło? A w ogóle musisz Cordeliusem grać?
Muszę.
Tu jestem. Ty tam patrzysz na mnie?
Oła, oła.
<laughs> Się zagapił. Zapatrzyłeś się na mnie?
Mhm. Gracze, błagam was.
A ta zniknęła.
Bo Tara chciała mnie już zabić, ale ja jej zrobiłem. Wiesz, co ja jej zrobiłem? Trickshota. Jakiego? Wiesz jakiego?
Nie wiem.
Takiego, że ja kliknąłem gadżet i przez to ona nie może atakować, bo ja mam taki gadżet.
Misiu! No gdzie ty?
O kurde. Prawie zabiłem Lily.
Fajny ten gadżet.
<laughs>
Świetny, no.
Na El Primo go zużyłem, którego zabiłem, ale zabija mnie ta.
Taki ciekawy.
Lily.
Fajny ten gadżet, taki nie za ciekawy.
Ej!
Taki nie za skuteczny.
Chamskie to było, Lili. Chodź, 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 chodź. No i po co, żeś? Po co?
Do siebie mówiłeś?
I zużyłem gadżet, i zużyłem gadżet, widzowie.
Powiedział... Ojej, ała!
Zużyłem gadżet.
Brock, please, please, Brock, próbowałeś.
Tragiczne. No dzięki. Dobra, spoko, już zbieraj to, bo zaraz się zabiję. Mama, jedna sekunda, zero sekund, zero sekund, już jestem. Idę po to, idę po to, idę po to. Idziemy razem, idziemy razem po to.
Idziemy po to wszystko!
Idziemy, idziemy po to. Zginął.
Patrz, to było fajne.
Lili, chodź, no. Come here. Chodź, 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 chodź. No. Po co się wbijasz?
Ej, co ty taki jesteś?
Zemsta. Mama, zemsta.
Uspokój troszeczkę, ziomuś.
Zabija mnie dwa...
Wszystko do... Oddychaj głęboko. Taki buńczuczny jakiś.
Zabiła mnie dwa razy i zemsta jest.
Nie cwaniakuj, dobra? Eju, nie rób mi tak. <laughs> Nie uklepuj mi mojej fryzury układanej trzy godziny.
Serio?
Nie.
Dłużej niż moja kuzynka.
Przestań. To są rodzinne tematy.
<laughs>
Patrz, jak ci pomogłam. Wow! Dobry cel.
Paweł Jumper.
Dawaj ją, dawaj ją.
Wiecie, że moja świnka nazywa się Bobby i ona jest Paweł Jumper i Adam Małysz.
Aj.
Dadasz?
Po co kłamiesz?
Ale powiedziałem do tej, do y, Piperki, bo zabiłem ją.
Ale o tych świnkach.
Co?
Że się tak nazywają.
Powiedziałem, że Bobuś to jest Paweł Jumper.
No od kiedy?
Ksywka jego. Paweł Jumper.
Co ty gadasz, weź? Skacz tu! Szybko! O nie! Szybko uciekaj, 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 uciekaj! Nie, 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 dobrze, nie dobrze.
Czy jedna sekunda została?
Dobrze, niedobrze.
Ja słyszałem po nic ulta.
Co nam tak kiepsko idzie? Skupmy się, dobra?
Po nic, po nic, po nic. No, mów ciągle po ni nic.
Poni nic, poni nic.
Poni nic, poni, poni nic, poni wyjdzie ci.
Po nic, po nic, po nic.
Po nic, po nic. A, nic nie wyjdzie. Po nic, po nic, po nic. Ej, wyszło! Nic, po, po nic, po nic, po nic. No daj, rozwal, rozwal, rozwal. Dziękuję ci bardzo.
Proszę bardzo.
Powiedziałem do Barleya.
To nie ma za co.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
Biję się z Barleyem.
Mhm.
Znowu się rozdzieliliśmy.
Barley, baryłka. Ej, Edgar tam ma dwieście H P K. trzysta znaczy.
Już, już, już prawie.
Dedasz!
Jest, mam go.
Brawo.
Trzy drużyny.
Chodź.
Kto tutaj się tak spina?
Bracie.
Baryłka.
Hmm. Ej, to był baryłka.
Daryl Baryłka.
A, ale też tutaj jest baryłka i ja go od, od początku gry chcę go zabić.
No to chodź. Proszę bardzo.
Ja, ja ha, I have one, one dziewięćset H P.
Widzisz? Spełniłam twoje... Proszę bardzo. Carlosito!
Lulu.
Ej, on mnie tu...
Lulu, dedasz!
Pięknie!
Bo ja użyłem gadżet, ten on nie jest kijowy.
A co to jest za gadżet? <laughs> Jak nikt tak nie powiedział.
Ej, jak? Ty masz... Aha, ja już wiem. Bo ja dostałem minus jeden, a mama dostała zero.
I to jest sprawiedliwy układ. Tak? Zamieńmy w ogóle kogoś. Zmień tego, tego. Bo ja tą Lolą chcę wbijać, ale ty masz dużo do wbijania.
Nie.
Nie musisz mieć um, Cordeliusa. Hops!
O, hejka. Ty dedasz?
How rude. Nie macie?
No, nie ma.
Ale tak, no nie wiem, czy mogę.
Zbieraj! Możesz, pozwalam.
Czy tu nikogo <laughs> nie ma? A to jest bazo.
Ej, mamuś, zabija go, zabijasz go, zabijasz go. Dedasz, dedasz go.
No nie!
U, musisz zrobić ulta.
O, to, to był ogień? To był ogień czy nie? Mam ulta.
Ale musisz dać ulta, bo wtedy je, klon, nie?
Klon go bije, nie?
No tak, dwa razy go bijesz, nie dość? I jeszcze jak ktoś od dołu, to będzie walił w klona, a nie w ciebie.
Kurczę, czekaj, muszę się troszkę odżyć.
O!
No właśnie. Dobrze, że się wycofałam.
Mamuś, on jest rzucający.
Mhm. Kurczę.
Hej, hej, chodź, chodź tu, chodź tu.
Do mnie mówisz?
Nie, mówię do niego.
A to ten, co mnie bił. O, czekaj, jubka wezmę. Gdzie jesteś?
<laughs> Zabiję.
Oj. Misiu! Je- zginąłeś?
Nie.
Gdzie jesteś? Dawaj ich! Mm, uciekaj, dobra.
Dobra.
Nie, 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 no.
Aslan, chodź tu.
Nie, nie idź do niego. Oj, misiu.
Jest, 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 jest! Nie! Widziałaś to?
Zamieniaj go.
Mm, ale ja nim dobrze gram.
Ale weź, ja wiem, tylko zróbmy coś innego po prostu, żeby nie byli ca- cały czas ci sami.
Dobra. Angelo!
Are you serious?
Nie.
Okej, już.
<laughs>
A ty masz Bo na takiej mini? To dawaj.
No, nienawidzę go.
Nie lubisz Bo?
Nienawidzę wręcz.
To jest jeden z moich ulubionych zadymiarzy.
Hank!
To jest najgorszy zadymiarz ever. Nie, nie rób tego.
<laughs>
Hank jest okropny i w ogóle jak można grać Hank?
Ja nim lubię grać.
Lubisz? Nie, on jest powolny i on nic nie robi. Nie. Co tu się wydarzy?
Wygramy. Jak wygramy, to stawiasz mi słodycz z half price'a. Okej?
Nie wiem. Pomyślę.
Nie, tata mi będzie ten z, jed z jednego powodu stawia słodycze z half price'a, więc...
Aha.
Ale nie wiem, czy to wyjdzie, więc może się zgodzę.
Czuję się bezpieczna za tą twoją gumą balonową.
Bo o to chodzi.
Serio. No, to był żart.
Jest, zginęła. Mamuś, no powal go!
A, dobra.
Ej.
Kurde! Dobra, czyli wisisz mi słodycz z Half Price'a.
Nie, to się nie liczyło, bo, bo ty zginęłaś.
Rozbiegowa znowu.
Tak.
Rozgrzewkowa. No dobra.
Tak, teraz, teraz, teraz tak, ale to ty. Jak ja, jak przegramy, to nie stawiam ci.
No przegraliśmy.
No ale to ci nie, nie stawiam wtedy.
Powiedziałeś, że jak wy... Aha, ale jak wygramy, to ja tobie tak?
Tak.
Nie ma to sensu.
Ma. Jestem dzieckiem.
No i co ty myślisz, że ci się wszystko należy?
O mamuś, o mamuś, o mamuś, o mamuś, o mamuś. <laughs>
Dawaj go!
Leżysz.
Masz?
No.
No.
On jest dobry, mówię ci.
Okej. Z tą bańką tu nie machaj mi tam.
A masz! O kurczę, oczy cię pieką.
No. Ojeju, on jest dobry.
Bracie. Jest!
Wow! Ale jest... O nie! No pomóż! Nie trzeba.
No poczekaj, no dobra.
Dałam sobie radę. Nie giń.
Zginąłem.
Zginiesz?
No tak. Teraz tak, ale prawie zginął tamten. Mogłem się uleczyć ultem, bo ult Hanka leczy i jeszcze zadaje H P, wiecie o tym?
Oj. Ktoś tu idzie.
Mamuś, za zabijemy go, zabijemy go, patrz na to.
Aha.
No chodź! Come here. Pał!
Wow, Hank. Ależ to zrobił.
Mówię ci, że on nie jest słaby.
Nie, no kozak.
No i co?
No i brawo.
I stawiasz mi słodycz.
Przestań, jedna wygrana to tam za mało.
Dobra, to trzy wygrane.
Okej.
Tymczasem mama, jak wygraliśmy drugi raz, widzowie, kończymy ten odcinek.
Dobra, dobra.
<laughs> Nie, nie.
Dzięki za podpowiedź.
Nie, mamuś, ale nie możesz, jak, jak skończysz odcinek, to na pewno mi stawiasz.
Świetny pomysł. Jakie ty masz świetne pomysły. Ale to muszą być trzy pod rząd wygrane.
No dobra.
Czyli teraz i jeszcze jedna. Czyli wiesz, staraj się, a ja się staram naprawdę, nie tak, że się podłożę czy coś.
No tak, nie możesz się podłożyć.
No nie, nie, no bez sensu.
Właśnie to, mamuś.
Przecież wiesz dobrze, że ja nie lubię przegrywać.
Przecież ty chcesz specjalnie wbić pucharki na mnie.
No wiadomo.
Kurczę.
Dawaj go. Gdzie on jest?
Tu jest? Jest.
No, pięknie. Tutaj chodź po kiupsika na dół i może zrobimy skok potem, co?
No. Dobra, chodź, robimy zaraz skok. No chodź, chodź do mnie szybko!
Dobra!
Mamy bańkę. Chodź, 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 chodź.
Aż to uciekinier.
Aż tu cwaniak.
Patrz, już go mamy prawie. Chodź za nim.
Jedna bańka i on leży ode mnie.
No, jeszcze patrz, poszedł w ten.
Aha.
<laughs> Serio, co to było? Brawo, Titox! Ej, no nie gadaj, że my to... Ty, no tymi bańkami strzelasz?
Mówię ci, że on nie jest słaby. O nie, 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 nie.
Dawaj, dawaj ją! No przecież patrz, że już prawie. A ty jesteś tu, ja myślałam, że ty jesteś koło mnie, a to ten mój ziomek tylko był.
No. Dobra, mam już dużo H P.
To chodź tu, misiu, idziesz na drugą drużynę. Nie, nie, musimy iść na tą samą. Do góry, do góry, ona się tu w tych prawych krzakach. Prawej, prawo, prawo. Z prawej strony jest tu.
Kurczę. Tu?
No. Widzisz? O, tu, no, dawaj. Pięknie. Ej, ty, druga wygrana. W sensie starcie też się liczy jako wygrana.
No tak.
No, niech ci będzie. Ej, gdzie jesteś?
Mhm. Idę już, idę już, idę ci wesprzeć. Od tej strony.
No, no. Ty sobie żarty robisz?
Hmm?
Ups.
Kurczę, dajesz go. Zresp mnie i, i sobie poradzę.
Kurde. Nie denerwuj się, będzie dobrze. Oż.
Ale i tak się starcie liczy jako wygrana.
Ale to złamiałam.
Mówiłaś, nie? No, liczy się. Mamuś, ostatnia pod rząd.
No ale teraz i tak kończymy. Czy wygramy, czy nie, no to, to wiesz, kończymy odcineczek, ale y, ma być wygrana, żebyś ty wygrał też coś jeszcze, nie? Ale mi urządziłeś, no. Tylko nie wiem, czy ja, ja nic z tego nie mam.
Dobrą zabawę i wygraną masz.
Musimy jeszcze coś dopracować. No tylko, że jak przegramy, to co? Aha, po prostu ja nie wydaję hajsu na twoje... No super.
Wydajesz?
Nie no, jak przegramy, to ja nie mam wygranej, ale po prostu tyle, że nie wydam pieniędzy, tak?
To nie wydajesz. <laughs>
Takie mam wygrane, uhu!
Ale wygramy, to wiesz o tym? Na sto procent.
No ja na to liczę.
Czyli ty chcesz, żebym ja wygrał?
Ja chcę, ja wygrać. Ciesz się, że w duecie gramy. Bo tak to co by mi było z tego?
Kurczę. Jakoś tak słabo teraz trafiam.
Dawaj go!
Coś jest...
No właśnie, ja też nie wiem, co tam.
No bo y, ten Hanka, jego ku, kula Hanka ma taki minus, że ona wybucha czasami sama.
Chodź tu do góry, misiu! Kitek, do góry chodź.
O kurczę.
Zginąłeś? No o nie, misiu, przegramy to teraz.
No. O nie. Mamuś, nie przegramy. Dasz radę. Nie przegramy, nie przegramy.
Dajesz. Sześć, pięć, cztery, trzy. Jest, jest. Jest, dzień.
No wracaj, wracaj, wracaj.
Jestem, jestem. Chodź, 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 chodź.
No nie, no na ósemkę się nie... Nie, idź, idź stąd.
Czemu?
No właśnie temu.
On ma dwieście!
Nie, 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 misiek. To będzie przegrana nasza. Ale jaja. Stresujesz się?
Tak.
Nie. Nie! Ranga trzy.
To, to się nie liczyło, widzowie, bo to jest trzy, czyli jeszcze raz.
Nieprawda! Nieprawda! O nie, to jest oszustwo.
Ale, bo patrzcie, widzowie, bo z mojej logiki czwarte miejsce to już jest przegrana, ale trzecie to jest stop.
To jest... Nie, umawialiśmy się inaczej.
Jest średnie, ani nie przegrana, ani nie wygrana.
Zmieniasz zasady podczas... Nie, to jest nie fair. Ja też bym wolała wygrać, natomiast to się nie wydarzyło.
Ale to było plus cztery.
A mieliśmy, mieliśmy wygrane mieć trzy pod rząd. No to teraz po prostu gramy dla fanu.
Nie, no też ma... Mama.
Nie, serio, bo on też ma Hanka.
To...
O nie, on też ma tego świetnego zawodnika.
Co to, to co? Ale to mi nie kupisz?
No przecież nie, Marcel.
Co?
A powinnam?
No.
No, nie sądzę.
No teraz... No to od początku.
Przecież... No.
<laughs> Mamuś.
Ej, ale ma kulę.
To jak zrobię...
Co on ma taką mega czerwoną?
Mamy pa... mam pomysł. Jak zrobię dwa, trzy kile Hankiem,
Nie, już mi nie renegocjuj teraz. Ja się cieszę, że ty próbujesz, ale to już jest, misiu, wiesz, trochę oszukane. Gdzie jesteś?
przegrywam.
Nie przegrywasz.
Ale chcę.
No nie. O nie. Double trouble. No cóż. Tak się to wydarzyło, że nie poszło po twojej myśli, ale może następnym razem, jak coś negocjujesz. Halo? Nie?
Mhm.
Misiu? Potrzebujesz chwilki, żeby to przegryźć, czy możemy już się pożegnać?
Dziękujemy widzowie. Jeszcze dwa stardropy odbiorę, bo mamy skarb tu.
Dawaj. O, ale fajnie, to jest zawsze spoko.
To dziękujemy widzowie wam za oglądanie.
Te kredyty. Dziękujemy za oglądanie.
No niestety się nie udało.
Ale to jest dobre i możemy następnym razem też o to zagrać. Piąteczka. Pa, mordeczki!
Pa mordeczki.